Sprawdźmy, co słychać u Batmana i Oreo po dwóch miesiącach. Słyszycie ten kwik? Dzień dobry, świneczki, dzień dobry. Czy już ustaliłyście swoją hierarchię?
Um, no tak, oczywiście. Um, tak w ogóle, um, to tutaj wyniknęła taka dziwna sytuacja. Otóż okazało się, że mój kumpel Oreo jest dziewczyną. No dacie wiarę? Miał być chłopakiem, wyszła dziewczyna.
Wow. Proszę.
O, dobra, dziękuję. Przerwa na jedzonko. O, ja też, ja też poproszę. O tak, ogóreczki to my bardzo lubimy. Um, ale smaczne, powiem wam, naprawdę smakowite te kąski. Tutaj misia jak da coś dobrego, to nie powiem, nie powiem. Warto było przyjść na ten wywiad. Tak, tak, soczysty ogóreczek to jest to, co świneczki lubią najbardziej. Chrup, chrup, ależ to smaczne. O tak, tutaj sobie łapeczką przełożę, ząbkami poprawię. Hmm, no kto by pomyślał, że z tej strony będzie jeszcze bardziej soczysty. Niam, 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 niam.
A czy mogę was, świneczki, zapytać, czy ustaliłyście już swoją hierarchię? Czy jest ustalone, kto rządzi już w tej klatce?
Um, ja myślę, że to można bez komentarza pozostawić.
A jak jest u was, drogie dzieci? Czy też macie świnki? Czy one mają szefa? A może u was to królik dowodzi?
Zjadłam swojego, pożyczę twojego.
O rety, Oreo wygląda, jakby została szefową.
Ja tu rządzę, ale tylko troszkę, bo my się dzielimy. A ja jako mężczyzna ochraniam ją.
O proszę, jaki podział. Oreo niedawno była maluszkiem, a teraz to królowa, a Batman to szef od zadań specjalnych. Czy na zakończenie chcecie może coś powiedzieć dla moich widzów?
Um, życzymy wam dużo marchewki, świeżych ogóreczków i żebyście się dogadywali z rodzeństwem, tak jak my tu ze sobą. I jeszcze ja mam komunikat, że jeśli chcecie nas jeszcze oglądać, to dajcie łapkę w górę i subika, to wtedy do was wrócimy.
Hi, hi, no tak, z planu świnkowego żegna więc was wasza misia wraz z Oreo i Batmanem. Buziaczki, pa, pa, wasza misia.
Bye bye.